Marcin Hakiel opublikował pierwszy post od dnia, gdy Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski publicznie wyznali, że są parą. Tancerz mógł liczyć na wsparcie od instagramowej publiczności. Wciąż nie milkną echa ujawnienia się Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego jako pary i nic nie wskazuje na to, by szybko coś się w tej kwestii miało zmienić. Zwłaszcza że Paulinie Smaszcz ani się śni dystansować od burzy, którą poniekąd sama wywołała. Wyjątkowo nieemocjonalnie podchodzi zaś tym razem do sprawy Marcin Hakiel. Były mąż Kasi jak dotąd nie odniósł się do relacji, jaką w końcu pochwaliła się publicznie matka jego dzieci. Regularnie publikuje za to na Instastories kolejne kadry z beztroskiego weekendu w Zakopanem, gdzie wypoczywa wraz z nową ukochaną i pociechami. W niedzielę w końcu zdecydował się wrzucić post, który można odbierać jako reakcję na to, o czym od piątkowego wieczoru huczą media. trzydziestodziewięciolatek nie był jednak w swoim wpisie ani zbyt wylewny, ani konkretny. W zgodzie z samym sobą. Hasz zawsze być sobą, napisał zwięźle pod zdjęciem z górami w tle. Jak można się domyślić, obserwatorzy nie zawiedli, a pod jego publikacją pojawiło się sporo serdecznych i pełnych współczucia komentarzy. Po burzy wychodzi słońce i oby już zostało na zawsze. Dużo szczęścia, miłości i powodzenia. I tak trzymaj, prawda zawsze wyjdzie na jaw. Współczuję, jeśli to długo trwało. Szacun chłopie za to, co musiałeś przeżyć i wyrzucić z siebie, aby dziś być wolnym od obłudy, piszą wspierający fani.